Także siemano, ja jestem ERROR, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Schedule jeden. Także nie przedłużając, przechodzimy do gry, ponieważ mamy w grze jeszcze trochę rzeczy do roboty, także przechodzimy do gry. Także siemanko, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, tak. I zastanawiam się, co tutaj można zrobić, ponieważ ten lombard mnie zaciekawił, bo można tam rzeczy sprzedać. I zastanawiam się, czy można by na przykład ogarnąć tak, że sprzedamy sobie wszystko, co tutaj jest. Po śmietnik zaraz wró- wrócimy, bo dosłownie wszystko sprzedamy. Dla pewności sobie zapiszę grę. Dobra. I idziemy do lombardu sprzedać lampę. Wujku Nelsonie, zaraz, zaraz oddzwonię. Się zrymowało. Dobra, sprzedajemy mu. You wanna buy some? Nie, chcę mu coś sprzedać. Dajmy to, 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 to i to. pięćset trzydzieści. A chciałbym za to przynajmniej czterysta pięćdziesiąt. trzysta... Czemu trzysta czterdzieści? Przecież ja to ku... Kurczę, bele mole. Przecież ja mu dałem czterysta trzydzieści za to. pięćdziesiąt, sorry. Kurde, ja mu zaraz dam. Aha, śmieci ma. Idę po worek. Albo w zasadzie nie wiem. Albo tak, idę po worek. Kosz nawet sprzedam. Wszystko sprzedam, żeby tylko mieć kasę. Jak najwięcej kasy. Bo i tak tamten, tamte lokum nam się już w zasadzie e, nie przyda. Dobra, kupimy sobie za jednego dolarka kosz na śmieci. W sensie worek na śmieci. Ciągle się mylę. Policja. Super. Siu, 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 ryty popą, zieli popą i te sprawy. Proszę bardzo, wszystko, wszystko. Jak wszystko, to wszystko. Yy, dobra, możemy sobie już kurtynioki ten ogarnąć. Jeszcze tutaj ten, tu tegos. A te śmieci pewnie też będą z dwa dolary warte. O, dosłownie zgadłem. I spróbujemy się nauczyć, jak tutaj się handluje nawet na tym koszu. Ty, mogę sobie postawić ten kosz tutaj? Bo to na zielono się świeci. Nie, nie mogę. Kurde. Dobra, nieważne. Spróbujemy na tym koszu się nauczyć, jak się tutaj handluje. Chciałbym ci sprzedać to. Start. sześćdziesiąt, dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć counter. Dobra. Czyli tak się to robi. Okej. Kurde, tyle siana zmarnować. Ale dobra, mamy trzy stówy jeszcze przynajmniej. Odbierzmy od wuja. Eee, zrobiłeś sobie zajebistą operację z tym sadzeniem i ten, bla bla bla. Teraz zdobędziesz trochę więcej gotówy, ale będziesz potrzebował ten, yy, pomocy przy ogarnięciu wszystkich klientów. Trzeba zrekrutować handlarza. Niech będzie Benji Coleman, chyba tak się nazywa. E, to jest pierwszy gościu, który może dla ciebie pracować. Przyjaźni się z Peggy, Peggy, Beth and Ludwig. Chyba Peggy nam właśnie dała kontakt do niego. E, skup się na zaprzyjaźnieniu z nimi. E, w sensie na przyjaźnieniu, że sprzedaż. Okej, dobra. No i w sumie mam niezłą sia- mam niezłe siano, pogadajmy z nim.
Ile ty chcesz? pięćset. Dobra. Hopy, zaraz ci wypłacą. Wypłacam ci zara. Dobra, zaraz już, już tutaj mam pięć stówek. Proszę bardzo, chodź tu. Gościu. No dobra, nie gadaj tam. Tyle. Okej. Wow. Dodge dealing. Recruit your first yy, handlarz. Okej, dobra, zaraz, zaraz ci przyjdę, gościu. Zaraz przyjdę do ciebie. Damy ci te dwadzieścia, co mam w, no, w zapasie. A co, żeby nie biedował, nie? Żeby sobie po prostu nie biedował, tylko gdzie ja to mam ogarnięte? Tu. Damy mu te dwadzieścia, zaraz sobie posadzimy i tak. E, no, także tak sobie ogarnąłem tutaj chatkę. Tutaj jest taki storage na... E, jak będziemy sobie miksować rzeczy. Tutaj mamy na te takie właśnie sprawy typu uprawy. Tutaj mamy też sprawy uprawy. E, no i tutaj uprawy. No i w przyszłości może sobie jeszcze tutaj jeszcze tak, o, dokupimy. Ale to się zobaczy, na razie to... E, na razie to po prostu wypełnimy tą misję. Musimy dać mu minimum dziesięć tego na sprzedaż. Dobra, to zaraz mu dam tego nawet dwadzieścia i przypiszę do niego klientów. Proszę bardzo, masz. Tu. Smacznego. E, Okej, muszę ci przypisać klientów, dobra. To ci przypiszę... Przypiszę ci, nie wiem, tam byle kogo. Byle kogo, byle takiego nieciekawego w miarę, bo niektóre sytuacje tutaj są... Znaczy niektórzy ludzie są tutaj naprawdę ciekawi, jak na przykład Mick, czy Geraldine, czy Jesse. E, te osoby bym chciał mieć takie, wiecie, po prostu, że... Mogę mu ośmiu dopisać, Max. Dobra, to ci dopiszę jeszcze Mika. Dobra, i masz ośmiu, ja sobie mogę ogarnąć ilu? E, czekaj, dopisałem mu ośmiu, to mi zostało chyba dwóch, jeśli się nie mylę. Okej, znowu Nelson nas ten potrzebuje. Gadaj, co tam. Z pomocą Benjiego y, będziesz potrafił sprzedawać y, duże ilości produktu. Teraz czas na sprzedaż y, bardziej wartych rzeczy. Okej, dobra. Mixing station i to już znamy wszystko z demowi, z demowy, także sobie to pominę. Kurde, bym walnął w to jeszcze. E, czyli trzeba będzie sobie kupić jeszcze mixing station i ogarnąć. Ogarnąć sobie. Także dobra, dzisiaj myślę, że sobie, że się tym zajmiemy. Tylko najpierw bym chciał ogarnąć sobie kilka rzeczy. Dobra, mamy cztery tego, to bym sobie zamówił. A kurde, ja tego typa nie spłaciłem w końcu chyba. Tak, cholipka, zobaczmy, ile mamy długu u niego, bo chciałem sobie zrobić zamówi- zamówionko dosyć duże. Mm, jeszcze dwa growtenty kupić, sto osiemdziesiąt. No, myślałem, że więcej. Okej, także wpłacamy mu zaraz sto osiemdziesiąt yy, i robimy zakupy od razu. Czemu by nie? Okej, dostał gostek, wszystko fajnie, pięknie. Dobra, także od razu robimy sobie u niego zakupy, tylko najpierw sobie pójdę do A, bo to jest ten gościu, dobra, no tak. Zapomniałem, że to jest ten sprzedawca ze sklepiku. Hururururu, pararara. Kurde, wypuść mnie z tych schodów. Okej. I teraz kupujemy u niego spore zamówienie, tylko najpierw upewnię się, mamy cztery. To bym zamówił tak jeszcze z dwa tego, z dwa tego i sześć tego mogę jeszcze kupić. Dobra, to będziemy mieć w sumie na zapas. dwieście siedemdziesiąt, okej. Za cztery godzinki, luźno. To sobie wypłacę... Ile tam było? trzysta osiemdziesiąt? Nie, kurde, dwieście czterdzieści? dwieście osiemdziesiąt? Aj, kurde, nie pamiętam. Dobra, wypłacę sobie dwieście czterdzieści. Okej, dwieście czterdzieści sobie wypłaciłem i resztę sobie damy na... A, jak to się nazywa? No, wiadomo. Resztę sobie zostawimy na następny dzień. Na razie sobie nic nie sprzedaję. Benji już zrobił trzysta osiemdziesiąt osiem dolarków. O kurde. I mu dziesięć zostało. Łe, to musimy, kurde, posadzić. Kurde, to mogłem cztery wziąć jeszcze tego. Dobra, tam. Ziemię będziemy trze-, będzie trzeba jeszcze też kupić. Sporo wydatków teraz będziemy mieć. Może znowu sobie, kurde, kupimy tego P G R-a i ten... A, po co? W sumie. No niby będziemy mieć więcej tego, ale wystarczy, że nie będzie nam brakować nasionek, to ogarniemy sytuację. Dobra, dawaj mi konewkę i kupię chyba jeszcze dwa namioty, tak myślę. Tylko nie wiem, czy teraz, czy później może trochę... A, może teraz, zobaczymy. Znaczy teraz. Teraz, że następnego dnia możemy jeszcze sobie to dopakować. To jeszcze z trzy sobie dopakuję. Albo dopakuję już wszystko i resztę dam Benjiemu. Dobra, yy, dla siebie dziewięć zostawię, bo ja za bardzo, bo ja na razie nie, nie, nie dealuję, nie handluję. Mm, zobaczmy, Benji ma siedem tego teraz tylko. Okej. Gdzie jest Benji? Tu jest, przy motelu. Albo w motelu. Kurde, myślę, że to policja, a to jest ta Elizabeth, czy jak jej tam było. Dobra, hops. I uwaga, wyłaź. Dobra. Masz tutaj dwadzieścia tego. Okej, jeszcze bym chciał wypłacić to. Nice'owo. Dobra, także z-, będziemy mieć jeszcze za niedługo, e, do oddania w skrytce temu gościowi, temu Albertowi, a póki co możemy sobie iść do naszego lokum. Behind Casino, okej, to wyjdziemy sobie teraz, tylko jeszcze sobie zapiszę giereczkę. Okej, wyjdziemy sobie teraz po nasze produkty i później będziemy mieć już święty spokój. Gdzie jest kasyno, to nie mam pojęcia. Mm, w nocy jest niebezpiecznie się trochę poruszać, ale to już dobra, za pięćdziesiąt metrów jest, kurde, to jest kawał drogi do tego kasyna. A, a nie, myślałem, że kawał drogi, a to tutaj. Okej. W sumie poszedłem tak, jakbym znał trasę, ale okej. Nie, nie przeskoczę?
Dobra, jakoś się tam udało przeskoczyć. Dobra, yy, mogłem sobie jeszcze dwa nasiona ku-, do, dokupić, ale już dobra, nie będę płakał. I teraz sobie od razu zdepozytujemy to u tego Alberta. dwieście siedemdziesiąt chcę, ok. Dostał, dawaj dziesiąte. Spoko, luz, wszystko ogarnięte. Benji ma dwadzieścia siedem tego, okej. No i co? No i jest już czwarta, także wypadałoby już iść spać, ponieważ no nie wyprogresujemy już nic tutaj, tak szczerze. Jeśli chodzi o expa, tak? No i przy okazji nam rośliny nie będą rosnąć, także drzymka. Dobra, y, my nie zarobiliśmy nic, ale nasz handlarz sobie dobrze, y, zarobił dla nas i dwieście expa zarobiliśmy. O, i mamy Hoodlum jeden. Mixing Station, okej. Dobra. O, i odblokowaliśmy nowy region, Westville. dziesięć potential customers, one... Uuu. I jeszcze jeden ten zaopatry, do zaopatrywania. Uuu, poka mapę. Gdzie jest te West, Westville? Tu gdzieś? By było? Czy gdzie? Gdzie to jest? No, no nie wiem, gdzie jest te Westville. Dobra, to nie jest ważne, tak szczerze mówiąc. Deliveries. A! I co? I... O kurde! Możemy sobie zamówić to u niego. Aha, ale to zamówić. A jakbym chciał na przykład zamówić... Kurde, u niego to jest to samo. I te same ceny. Tak, te same ceny. Jakbyśmy byli poza miastem, to coś takiego. O, i możemy jeszcze z Gasmar-, Gasmartu sobie ten zamówić. Też dobre. I w centrali, okej. <clears throat> Dobra, to także jest spoko, ale no, musimy sobie kupić Mixing Station i ingredientsy już powoli. Czemu taka muzyczka? Nie wiem. Dobra, chciałem do ciebie kupić um, Mixing Station za pięć stóweczek. Siu, siu, siu. Siu. Jeszcze z dwa tego. siedemset dwadzieścia bagisów na pewno. Tym się już nie będę interesował. Czy coś jeszcze potrzebujemy? Z dwie ziemie jeszcze dokupię. Dobra, spore zakupy, trzysta dolarków nam zostało. I jeszcze będzie trzeba ingredientsy kupić. Także dobra, już sobie tutaj to wszystko ogarnę na spokojnie. A tutaj jakbym chciał zapakować? Okej. I wszystko pięknie sobie tutaj śmiga, dobra. Ogarniemy sobie jeszcze to. Dobra. No jest tutaj lekka ciasnota, ale damy radę. Tutaj to, to. A tutaj też chyba trzeba. A nie, tutaj jest surowe, a tutaj jest to. Dobra, przynajmniej szybciej pójdzie z tym elektrycznym tym. Dobra, także co? Wielkie sadzenie i wielkie plantowanie. Będziemy plantować. To jeszcze bym potrzebował to, jeszcze dwie ziemie i jeszcze dwa te. Także okej. Wielkie sadzenie ziemi.
Dobra, także wszystko mamy już ogarnięte. Ja to sobie zrzucę już tam na dół. E, musimy iść tutaj i tak do Gasmartu, żeby sobie ogarnąć rzeczy. Tutaj już mamy wszystko po, porobione. E, dobra, tutaj jeszcze kupię sobie kilka bagisów na zapas. Musimy kupić ziemię i kilka tych. Okej. Bagisy, ziemia. A, jeszcze tutaj tak nasionka by wypadało. Kurde, no trochę będzie tego do roboty. Mam nadzieję, że Benji coś zarobi dzisiaj. Sporo kapusty. Dobra, potrzebujemy z dwadzieścia bagisów, pięć tego. I tak, kurde, z tej ziemi to tak przynajmniej z osiem, myślę. Stołowa, dobra. Mixing station mamy, dobra, wszystko spoko. Dobra, mamy kupione. Jeszcze teraz będzie trzeba iść po ingre-, ingredientsy. O, w razie czego to mamy jeszcze to, do, to, to dziadostwo do zbierania śmieci, więc ogarniemy sobie to. Okej, spoloj. Spalaj te śmieci. dziewięć dolarków, no niedużo. Jak tam Benji? pięć stówek, okej. Myślę, że to może starczyć. Aha, nie, to tak, do domu muszę dać. Okej, tutaj mamy ile? dwadzieścia tego, szesnaście tego. Damy sobie tutaj. Okej, zamówimy sobie jeszcze za sto dziewięćdziesiąt, tak. I sto dziewięćdziesiąt sobie wypłacę od razu. Dobra, mamy sto dziewięćdziesiąt i osiemdziesiąt trzy dolarki. Hu, hu, hu. Sobie zarobię jeszcze poprzez zbieranie śmieci. Także widzimy się za chwileczkę. Okej, trzydzieści osiem dolarków to sobie od razu wpłacę na konto. Powinno już wystarczyć. Tak jest, powinno wystarczyć na nasze ingredientsy. Tak jest. Pójdziemy sobie tędy, bo tędy jest w zasadzie szybciej. O, Benji! Ale dobra, nie. Niech sobie tam zbiera. Behind supermarket. O, czyli tutaj. Czyli to jest gdzieś tu? Nie, to za pięćdziesiąt metrów. Kurde, mam nadzieję, że tam będzie gdzieś Gasmart, bo iść taki kawał drogi z powrotem? Jest tu gdzieś? Nie, tu jest kasyno, tutaj jest... Okej, nie no, musimy iść tutaj tak do domu, bo mamy trzy sloty tylko wolne. A, nie, dobra, nieważne. Myślałem, że tutaj mogę iść i kupić coś. Kulipkę. Slop shop? Nie, nie chcę. Co to jest slop shop? Nie mam pojęcia, mam nadzieję, że nic jakiegoś obraźliwego. Czy, nie wiem, zboczonego, czy juch wie co. Dobra, generalnie to jeśli chodzi o deskorolkę, nie, nie opłaca mi się kupować deskorolki, bo i tak można tutaj wszędzie sobie przebiec, y, ładnie. A kiedyś na pewno sobie kupię samochód w tej grze, tak jest. Pewnie się zapytacie po co. I nie wiem, tak o po prostu, bo chciałbym sobie na pewno pojeździć tutaj wozami w tej grze. Chciałbym zobaczyć po prostu co i jak. Także okej. Idziemy i kupu-, kupujemy ingredientsy. Myślę, że zrobimy sobie podobne mieszanki co w demówce, o ile będzie to, będą mieć te same efekty. Dobra, wiem o co chodzi. Chciałbym kupić. Ile z tego może wyjść? Nie wiem, jak dam dwadzieścia, to jest czterdzieści. Kurde, czyli nie zrobimy z tego, co chciałem. Mm, bo tutaj jest od której Hoodlum dwa.
Cholipka. To byśmy musieli trochę coś posprzedawać chyba. Bo chciałem zrobić z tych samych rzeczy. Z energy drinka. O Jezus. Nie, dobra, na razie może zro-, chociaż nie. Na razie się z tym wstrzymamy. Chciałbym na pewno to i to ogarnąć. Wtedy możemy sobie zrobić energy drink, to, to i to. Chyba że ogarniemy sobie... Kurde, nie wiem. Dobra, kupię sobie przynajmniej paracetamol. Kupię sześć paracetamolu, bo mamy tam jeszcze trochę kaski. W sensie nie trochę kaski, tylko trochę no tego dziadostwa, nie? W sensie O G Kuszu. To przynajmniej tak na spróbowanie daję, da, da, zmieszamy ludziom i damy im to po prostu jako próbki chociażby, bo raczej nie będę im opychał z paracetamolem. Dobra, ten Albert w ogóle to już, to już do odbioru jest, czy ja to odebrałem już? Odebrałem już chyba, ta. Ogarniemy sobie z tego. Tak, tak. I tutaj jest unknown. Dobra. Startujemy. Ja za ten czas jeszcze idę, idę sobie jeszcze oddać Albertowi kaskę. Myślę, że zetniemy sobie jeszcze te rzeczy. Proszę bardzo. Okej, zerówkę. Daj mi zero dolarów, wypłać, dzięki. Okej, spłaciłem typa, dobra. I trzeba będzie sobie jeszcze podrobić, ile Benji ma. Dwa O G kuszu tylko, ale dziewięć stówek zarobił. W sensie dwa O G Majeranu ma. Dobra, już się zrobił, yy, zrobiło z paracetamolem. Idę na razie do Benji, chociaż na razie nie idę do Benjiego. Zobaczmy, co tutaj się stworzyło. Ultra Cake. S-, yy, sneaky, czyli taki niewidzialny, i slippery, czyli śliski albo śpiący. Nazwijmy go Cichy Pierd i tyle, bo mi się nie chce nic teraz wymyślać. I tak to jest chwilowy, przejściowy. Dobra, możemy sobie cichego pierda, y, zapakować. I to sam już dam jako próbka, myślę. Tylko gorzej, jak im się to spodoba. O kurde, może im się to spodobać. Cholipka. Dobra, jeszcze dopakuję sobie dla Benjiego, y, rzeczy. Przy okazji jeszcze wezmę kaski trochę od Benjiego. No i możemy sobie jeszcze zakończyć dzień powoli, myślę. Okej, damy mu to, damy to Benjiemu. Tego też sześć sobie zostawię. Kurde, myślę, że to policja. Dobra, masz tutaj dwadzieścia jeden tym razem. Ja sobie tutaj to ogarnę. Mamy dziewięć stu. Coś wyleciało? Nie. Dobra. W ogóle cichy pierd. <laughs> Śmieszne. Dobra, wpłaćmy sobie wszystko. Okej. I pogadajmy sobie z wujem Nelsonem. E, to jest twój pierwszy miks. Możesz uzyskać inne efekty miksując inne rzeczy. Wpływa to na cenę, e, bla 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 i tak dalej. Okej. Co? Talk to real estate agent? Mix a strain worth at least sześćdziesiąt dolarów. No zaraz sobie to ogarniemy. Na spokojnie. Estate agent. Mamy kurde zagadać do tego gościa z tym, e, co się zajmuje nieruchomościami. I co ja mam kurde, już sobie magazyn ogarnąć? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra, mamy tutaj nasz towarek do ogarnięcia.
Yy, no, w sensie do ogarnięcia. No, do tych naszych rzeczy, na, naszych, kurde, spraw. Dam sobie tutaj te torebeczki, myślę, że sobie już dam. Aha, nie, bo tu jest cztery. To na razie nic tam nie dam. Okej. Posadzimy sobie znowu dwa tego, dwa tego. Te, to na razie nam się też przyda w dużej ilości, żeby, wiecie, mieć na zapas. To i to. Także co, sadzimy raz jeszcze. Okej, tymi śmiećmi się zajmiemy rano, póki co sobie zapiszę grę. I mamy tutaj ogarnięte Sour Diesel, który będzie nam potrzebny do Sour Majeranek oczywiście. Który będzie nam potrzebny do ingredientsów, tak, tylko musimy teraz wbić sobie poziom, który potrzebujemy. Okej, okay. Handlarz zarobił tysiąc dwieście dolarków, expa sto dziesięć. Okej, nic sobie tam nie wbiliśmy za bardzo. Cholipka. To może wylistujmy za sześćdziesiąt naszego, kurde, tego cichego pierda. Co? Przydałoby się w sumie wylistować. Dobra, to za niedługo będzie do zbiorów. Czy coś potrzebuję? Cztery ziemie. To jeszcze kolejne cztery może dokupię. No jest wylistowany, ale nikt tego chyba nie będzie kupował. No to sam się przejdę i porozdaję ludziom, żeby wbić trochę, wiecie, expa, nie? Aha, tutaj mamy jeszcze to do roboty. Co tutaj robi piłka do koszykówki? Siup! Michael Jordan, jedenaście dolarów. Dobra, muszę poszukać jakichś potencjalnych klientów i im to dać. Tu jest dwóch, mister Ming i Peggy Myers. Proszę bardzo, bo chcę expa sobie wbić. Eee, pani Ming, chcesz może? Muszę się tego pozbyć po prostu. O! I mamy klientkę. No i nice. Dobra, następni. Peggy Myers, no nie była zachwycona tym naszym tym. Okej. Poprzechodzę się tutaj po osiedlu i zobaczę, kto tutaj będzie chciał jeszcze kupić i widzimy się za chwileczkę w sumie. Lethal, ja prynsztole, czyli takie, wiecie, zabójcze. Tak, wiem, że tu jest kamera, ale nic mi nie zrobią. Chcesz może za sześćdziesiąt? O, no i proszę bardzo. O, od razu to jara. Hi. Dobra, a ty może chciałbyś? Ty lubisz jakieś dziwne rzeczy. Nie? Kurde. O, jest sklep z tatuażami. A, dobra, Austina jeszcze nie. Cranky Frank? A, dobra, to jest ten. Ty, tatuaż mogę normalnie? Poka.
No, trochę tam jest tych tatuaży w sumie. Ale nie, nie chcę. Nie dziękuję. O Jezus, policja. Dobra, idę jeszcze może tutaj po kogoś innego. Szkoda, że się do fur nie można włamywać na przykład. Albo do bagażników, nie? Dobra, wiem, że tutaj mieszka ta Molly, właśnie. Ona też jest kolejnym dystrybutorem, że tak to ujmę. Okej, tutaj nikogo nie ma w domu. Tutaj też nikogo nie ma. Tu nie mogę zapukać. Tu nikt nie mieszka. I tutaj też. To jest na sprzedaż? Za sześć tysięcy. O kurde, dobra. Domek normalnie na sprzedaż. A, fajnie. Kurde, no chodzę od domu do domu jak jakiś akwizytor, bo chcę po prostu się pozbyć tego. Mam jeszcze dwa do pozbycia. No Kranki Franku. No nie możesz, kurde, jeszcze wziąć. Jeszcze nie możesz, bo mnie jeszcze chyba nie znasz. No kurde, niech ktoś wyjdzie. Chcę się tego pozbyć. Jestem tu, tu jest Benji, tutaj jest Joyce Ball. Dobra, ostatnim razem naszukałem się tej Joyce Ball i ja tak podczas montażu skapłem się, gdzie ona mieszka. Ona mieszka w przyczepie, tam gdzie Cranky Frank często też przesiaduje. Yy... Melissa, kurde, nie mogę. A tobie? Też nie mogę. Eee, Joyce Ball, ona mieszka tu. Nie ma jej w domu? Nie, ona jest tutaj, obok motelu. O, a może, może Mick będzie chciał. O, chciał to kupić, dobra. Mam nadzieję, że się już ludzie nie będą upominać o tego pierda. Ty, Ziutens. Nie, nie chcesz. Kim? Okej. A gdzie jest ta Joyce? Tu jest. Nie, to jest Javier. Proszę. Nice. No i dobrze, kurde. O to chodzi właśnie. Zobaczmy, jak tam Benji sobie zbiera. To mam odlistowane? Mam. Yy, siedem mu zostało już. Kurde, byle mole. To mu dam jeszcze dobry towarek. I mm, zastanawiam się, czy by poza odcinkami sobie troszeczkę nie poekspić, żeby już dorwać się do naszych ingredientsów, które nas najbardziej interesują, ponieważ nie chciałbym zaczynać z byle gównem, tak szczerze mówiąc, yy, tylko chciałbym wymieszać coś dobrego, takiego, co będzie za minimum osiemdziesiąt dolarków, bo wtedy sobie zarobimy naprawdę spore siano. Kurde, przecież tutaj szukam Benjiego, a przed chwilą go widziałem, że on tutaj idzie. Chodź tu, gościu. Dawaj to. Chodź tu, masz jeszcze to.
A, okej. No, dobra. I znowu masz dwadzieścia jeden O G Kuszu. Is. Dobra, mamy tysiąc siedemset, w sumie osiemset. Tak jest, mamy tysiąc osiemset i zastanawiam się, czy by poza odcinkami sobie też tutaj nie, nie pograć trochę, żeby sobie powbijać. Off, off-road skateboard? Dobra, ciekawe. A, faktycznie. Ma trochę większe kółka. A, wy tego nie widzicie, no to tutaj. No, zastanawiam się, czy by po prostu sobie poza odcinkami nie wbić yy, do tego, żeby mieć te ingredientsy, wiadomo, nie? Lepsze. Yy, bo chciałbym się z grubej rury tutaj wpierdupcyć w ten interes. Kurde, nie konewka, bo to już będzie do zbiorów chyba ta. No, także myślę, że poza odcinkami sobie wbiję tam chyba do Hoodlum cztery, chociaż tam, tam chyba potrzeba... Kurde, nie wiem. Nie wiem właśnie, co zrobić i jak. Póki co na szybko sobie jeszcze coś zasadzimy, myślę. Be. Dobra, jeszcze będziemy musieli kupić sobie ziemię później. Dobra, także mamy w sumie tutaj sporo tych rzeczy, tutaj jeszcze też sporo. Także myślę, że sobie dokupię chyba z czterdzieści bagisów. Tylko niestety na stacji benzynowej, e, czyli ziemi już niestety nie dokupię. Dopiero następnego dnia, ponieważ e, no ziemi nie da się kupić na stacji yy, benzynowej. Ba bagisy, tak. I musimy stworzyć w ogóle jakiegoś miksa, który będzie kosztował minimum sześćdziesiąt. Udało nam się zrobić takiego, co będzie, co jest warty minimum pięćdziesiąt pięć, którego sprzedamy po prostu za sześćdziesiąt, ale może kiedyś się jeszcze pobawimy z tym pierdem. Póki co chciałbym sobie zrobić, e, jak to się nazywa? Chciałbym sobie zrobić iś, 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 iś. Mocnego po prostu, nie? Także zobaczmy, co w ogóle możemy jeszcze kupić. To, to i to będziemy potrzebować. Peddler jeden. Kurde, to jest po Hoodlum chyba. Chyba ta Hoodlum cztery. No dobra, no jakoś sobie to wbijemy. Mam nadzieję, że szybko. Póki co tylko tyle... Póki co czterdzieści bagisów i e, sobie jeszcze załadujemy to, co nam zostało chyba. Także dobra, ja sobie chyba jeszcze poza odcinkiem to wszystko dopakuję. Tam dam jedynie to Benjiemu. Wykorzystam sobie te wszystkie saszety przy okazji. Myślę, że uzbroję się w więcej towarku i w sumie to tyle. E, tutaj mamy bardzo dużo, to możemy zrobić w sumie tak. E, dobra, mamy bardzo dużo tego, aż za dużo momentami. Myślę, że co, możemy iść w sumie się drzymnąć, no bo co tutaj więcej do roboty? No nic, nasz biznesik, interesik ładnie sobie idzie. Póki co musimy wbić niestety rangi. Okej, sprzedaliśmy dwa razy cichego pierda. Uuu, zarobił kolejnego tysiaka. E, dwieście siedemdziesiąt expa, tu mamy Hoodlum dwa już chyba. Tak jest.
Green... O, mamy nowy ten i nowy ingredient. Nowy rodzaj majeranu. Dobra. Będziemy potrzebować... Okej, ma siedemnaście. E, będziemy potrzebować trochę właśnie tego majeranu. Ale to też będziemy musieli sami coś w końcu sprzedać. I myślę, że sami będziemy sprzedawać nową odmianę, którą sobie zmiksujemy już myślę, że w następnym odcinku. Tak, także to sobie wszystko zbiorę poza odcinkami. Mam już pięćdziesiąt minut nagrywania, także spory odcinek. E, więc co? To byłoby już na tyle. Także jeżeli wam się odcinek spodobał, możecie zostawić łapę w górę. Jeśli jesteście nowi, to wiadomo, sub i dzwon, żeby nie przegapić nowych odcinków. Możecie też wbijać na mojego Instagrama, wszystkie linki są w opisie pod filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Siema.